Euronext, co to jest? Euronext to wiodący rynek finansowy i giełda na kontynencie europejskim. Notowanych jest na nim ponad tysiąc pięćset papierów wartościowych o kapitalizacji rynkowej przekraczającej cztery biliony euro. Euronext jest największą giełdą w Europie i siódmą co do wielkości na świecie. Jak inwestować w Euronext? Możesz inwestować w Euronext na kilka sposobów. Inwestowanie w akcje E N X, które reprezentują prawdziwą firmę. Handel indeksem Euronext sto lub innymi indeksami zarządzanymi przez Euronext. Inwestowanie w wybrane fundusze E T F śledzące Euronext lub poszczególne sektory w jego obrębie. Inwestowanie w główne akcje notowane na Euronext poprzez selekcję ich w celu stworzenia dobrze zrównoważonego portfela. Wszystkie te opcje mają jedną wspólną cechę, można nimi handlować za pomocą kontraktów C F D lub kontraktów na różnice kursowe. Są to instrumenty pochodne, które replikują cenę papieru wartościowego, akcji, indeksu, funduszu E T F I T P i pozwalają na jego wzrost lub spadek, krótka sprzedaż, bez płacenia prowizji. W tym celu ważne jest korzystanie z wiarygodnych i regulowanych brokerów. Ważne fakty na temat Euronext. dwudziestego drugiego września dwutysięcznego roku w wyniku połączenia giełd w Amsterdamie, Brukseli i Paryżu powstał rynek finansowy Euronext. W lipcu dwa tysiące pierwszego roku Euronext wszedł na giełdę, przeprowadzając pierwszą ofertę publiczną i zwiększając swoją kapitalizację. Pod koniec dwa tysiące pierwszego roku Euronext przejął londyński rynek kontraktów terminowych, kupując akcje LIFFE, London International Financial Futures and Options Exchange. W dwa tysiące drugim roku do grupy Euronext dołączyły portugalskie giełdy, w tym Euronext Lisbon, Interbolsa i Bolsa de Valores de Lisboa oraz Porto. W dwa tysiące piątym roku został uruchomiony Eurolist, który później przekształcił się w Euronext Jednolity Rynek, na którym wszystkie spółki zostały sklasyfikowane w grupach A, B i C według kapitalizacji rynkowej. W maju dwa tysiące piątego roku został uruchomiony segment rynku dedykowany małym i średnim przedsiębiorstwom. W maju dwa tysiące szóstego roku została zawarta bardzo ważna umowa pomiędzy Euronext a giełdą papierów wartościowych w Nowym Jorku, która z połączenia obu biznesów stworzy międzynarodowego kolosa. W dwa tysiące siódmym roku zakończono fuzję z giełdą nowojorską, tworząc N Y S E Euronext. W dwa tysiące dziewiątym roku N Y S E Euronext wraz z B N P Paribas H S B C i J P Morgan Chase uruchomiła Smartpool, giełda elektroniczna, Darkpool. W dwa tysiące dwunastym roku podjęto próbę poważnej fuzji pomiędzy N Y S E Euronext i Deutsche Börse, w wyniku czego powstałby kolos giełdowy między Ameryką a Europą. Komisja Europejska zablokowała później tę próbę.
Od dwa tysiące czternastego roku Euronext jest niezależną spółką notowaną na rynkach Paryża, Amsterdamu i Brukseli. Nowoczesny wygląd Euronext. Euronext powstała jako największa giełda na kontynencie europejskim. Początkowo pod ideą European New Exchange Technology, następnie pod akronimem Euronext. Dziś obejmuje kilka giełd, m inaczej Amsterdam, Bruksela, Londyn, Lizbona, Dublin, Oslo i Paryż. Notowania Euronext obejmują akcje, fundusze E T F, warranty, obligacje, instrumenty pochodne, towary i indeksy. Główna siedziba operacyjna firmy znajduje się w Paryżu, a jej historyczna i prawna siedziba znajduje się w Amsterdamie. Dziś Euronext reprezentuje ponad pięć rynków krajowych. Prezentują najlepsze europejskie akcje i największe spółki w każdym kraju, które wchodzą w skład Euronext.